Wkrótce otrzymasz wiadomość, która wstrząśnie każdą komórką twojego ciała i głęboko poruszy twoje serce. Latami szukałeś znaków, próbowałeś poczuć to połączenie, które zdawało się istnieć poza logiką, poza tym, co dostrzega oko. A teraz anioły przynoszą jasność. Imię twojej bratniej duszy w końcu do ciebie dotarło. Może się to wydawać niewiarygodne, niemal jak sen mieszający się z rzeczywistością, ale każda emocja, każde doznanie, które przebiega przez twoją skórę i umysł, jest całkowicie realne. Pozwól sobie wchłonąć tę prawdę. Zaakceptuj to uczucie i uznaj, że życie przynosi coś niezwykłego, coś, co rozświetli twoje istnienie w sposób, którego jeszcze nie potrafisz sobie wyobrazić. Każda chwila oczekiwania, której doświadczyłeś do tej pory, posłużyła do przygotowania twojego serca na tę chwilę i teraz nie ma już miejsca na wątpliwości ani wahanie. Nadszedł czas, by otworzyć swoje serce, by czuć głęboko, z odwagą i poddaniem. Może wydawać się niepokojące wyobrażenie sobie, że ktoś, czyja obecność nie została jeszcze w pełni dostrzeżona, jest już tak połączony z twoją energią, tak obecny w twoim przeznaczeniu. Ta osoba zawsze była bliżej niż sobie wyobrażałeś, mimo że czas i przestrzeń sprawiały, że wydawała się odległa. Anioły chcą, abyś dostrzegał każdy szczegół swojego codziennego życia, ponieważ drobne znaki, zbiegi okoliczności i nagłe poczucie znajomości są w rzeczywistości subtelnymi sygnałami potwierdzającymi, że więź istnieje i zawsze istniała. Każde spojrzenie, które przykuło twoją uwagę, każde słowo lub gest, który przyprawił cię o dreszcz, każda nagła intuicja, że coś się wydarzy, teraz idealnie wpasowuje się w tę wielką układankę, którą przygotowało dla ciebie życie. To moment rozpoznania, uświadomienia sobie, że nic nie stało się przypadkiem i że każde doświadczenie, którego doświadczyłeś, było konieczne, aby to spotkanie miało prawdziwy i głęboki sens. Temu objawieniu towarzyszy również poczucie pilności, jakby wszechświat namawiał cię do rozpoznania i zaakceptowania obecności tej osoby w twoim życiu. Twoje myśli mogą stać się intensywniejsze, emocje silniejsze, a naturalną reakcją jest mieszanka strachu, niepokoju i oczekiwania.
Anioły chcą, abyś zrozumiał, że to wszystko jest znakiem, że jesteś gotowy. Niech każdy krok, który do tej pory zrobiłeś, każda decyzja, każda trudność wzmocnią twojego ducha i intuicję. Oddychaj głęboko i pozwól sobie poczuć każdą emocję bez osądu, akceptując zarówno ekscytację, jak i niepokój, ponieważ to właśnie ta intensywność potwierdza wagę tego, co ma się wydarzyć. Zanim przejdziesz dalej, napisz w komentarzu: Światło, które mnie prowadzi, jest silniejsze niż jakakolwiek ciemność. Poczuj, jak te słowa wibrują w tobie, niczym afirmacja odwagi i jasności, niewidzialna siła, która ochroni cię, gdy zanurzysz się w tym doświadczeniu. Ten gest to coś więcej niż tylko słowa. To zobowiązanie wobec siebie, by pozwolić pozytywnej energii połączyć się z tobą i otworzyć przestrzeń na przyjęcie tego, co życie ci przyniesie. Weź głęboki oddech. Zamknij oczy na kilka sekund i zauważ, jak ta afirmacja przynosi natychmiastową ulgę, jakby otworzyły się niewidzialne drzwi, pozwalając ci poczuć się bezpiecznie i gotowym na kolejny etap tego odkrycia. Wyobraź sobie zaskoczenie, emocje i dreszcz, które przechodzą przez twoje ciało, gdy słyszysz imię tej osoby. To naturalne, że odczuwasz mieszankę emocji, ciekawość, niepokój, a nawet nutę niedowierzania. Każde wspomnienie, każde doznanie z przeszłości, które zdaje się rezonować, nabiera teraz nowego znaczenia. To imię to nie tylko tożsamość, ale klucz, który łączy twoją duszę z wyższą energią, budząc uśpione wspomnienia i uczucia, ujawniając coś, co zawsze czułeś, nawet nie do końca to rozumiejąc. Pozwól sobie poczuć każde uderzenie serca, każde drżenie emocji, każde westchnienie, które umyka ci nieświadomie, ponieważ te reakcje fizyczne są wyraźnymi oznakami intensywności tego połączenia, znakami, których aniołowie używają, aby pokazać ci, że jesteś na właściwej drodze. Aniołowie chcą, abyś uświadomił sobie, że to spotkanie to nie tylko słowa, spojrzenia czy przyszłe spotkania. To wewnętrzna transformacja, która już się rozpoczęła. Obecność tej osoby w twoim życiu obudzi ukryte aspekty ciebie, pragnienia i marzenia, o których istnieniu być może nigdy nie marzyłeś. Każda emocja, która się pojawia, każde powracające wspomnienie jest częścią procesu wzrostu i dojrzewania.
Jest to zaproszenie do jeszcze głębszego uświadomienia sobie własnej siły, swojej zdolności do kochania i przyjmowania miłości z równą intensywnością, do zrozumienia, że cała twoja dotychczasowa historia, z jej bólami i radościami, była ci potrzebna, abyś stał się osobą zdolną doświadczyć tej głębokiej i prawdziwej miłości. Nawet w obliczu takiej intensywności może pojawić się pytanie: czy jestem na to gotowy? Czy moje życie jest w stanie utrzymać tak silną więź? Odpowiedź brzmi: tak. Przeżyłeś trudne chwile, doświadczenia, które wystawiły na próbę twoje serce i wiarę, i wyszedłeś z nich silniejszy. Każda łza, każda strata, każda frustracja ukształtowały twoją zdolność rozumienia i doceniania miłości, gdy naprawdę nadejdzie. Teraz wszystko to przekształca się w solidny fundament, pozwalający ci żyć każdą chwilą z poddaniem, świadomością i radością, bez lęku przed nieznanym, ponieważ masz już w sobie całą siłę potrzebną do stawienia czoła temu, co cię czeka. Poczuj, jakby otwierały się starożytne drzwi, uwalniając energie, które do tej pory były stłumione. To otwarcie nie dotyczy tylko miłości, ale także możliwości radości, równowagi i spełnienia w twoim życiu. Wszystko, co wydawało się statyczne, odległe lub niedostępne, staje się teraz namacalne, realne i możliwe. Każdy szczegół twojego dnia, każdy gest wszechświata, każdy nieoczekiwany zbieg okoliczności służy jako przypomnienie, że wkrótce doświadczysz czegoś wyjątkowego, czegoś zasłużonego i nadchodzącego w idealnym momencie, niosąc ze sobą lekkość, czar i uczucia, które sprawią, że twoje serce zadrży z emocji jak nigdy dotąd. To normalne, że wspomnienia z przeszłości wypływają na powierzchnię, przynosząc doświadczenia, które mogą wydawać się oderwane od siebie, ale tak naprawdę każde z nich miało swój cel. Wzmocnić cię, nauczyć cię czegoś i przygotować twojego ducha na to połączenie. Spójrz na wszystko z wdzięcznością. Nawet jeśli w tamtym momencie trudno było to zrozumieć. Każdy związek, każde spotkanie i każda trudność służyły jako trening rozpoznawania i doceniania tej miłości, która teraz objawia się tak wyraźnie. Uświadom sobie, że nie jesteś sam na tej drodze. Anioły są obecne, prowadząc i chroniąc każdy krok, zapewniając, że możesz przyjąć to doświadczenie z pewnością siebie i poczuciem bezpieczeństwa.
Imię Twojej bratniej duszy to nie tylko objawienie, ale symbol jedności, zrozumienia i głębokich uczuć. Niesie ze sobą obietnicę prawdziwej więzi, przyjaźni i zrozumienia, które mogą odmienić nie tylko Twoje życie miłosne, ale także Twój sposób postrzegania świata, relacji i Twojej własnej energii. Akceptacja tej obecności to przyjęcie intensywności, delikatności i magii, które przygotował dla Ciebie wszechświat. Każde doznanie, każda emocja i każda intuicja, którą teraz odczuwasz, są oznaką, że jesteś w zgodzie z czymś większym, czymś, co przybywa, by rozświetlić Twoje życie i wzmocnić Twoją wewnętrzną moc. Zanim przejdziesz dalej, napisz w komentarzu: Jestem chroniony przez niewidzialne siły działające na moją korzyść. Poczuj tę afirmację jak tarczę, jak ochronę otaczającą Twoje serce i umysł, która zapewnia, że możesz przyjąć każde objawienie z pewnością siebie, bez strachu i wątpliwości. Ten prosty gest łączy Cię z energią troski i wsparcia, pokazując Ci, że nic negatywnego nie może zakłócić tego doświadczenia przygotowanego specjalnie dla Ciebie. Oddychaj głęboko i poczuj, jak rośnie w Tobie siła. Imię Twojej bratniej duszy to dopiero początek drogi odkryć, emocji i głębokich przemian. Niesie ze sobą obietnice spotkań, doświadczeń i uczuć wykraczających poza możliwości ludzkiego umysłu. Pozwól sobie poczuć każdą wibrację, zaakceptuj każdą emocję i uświadom sobie, że życie oferuje Ci coś niezwykłego. To czas na otwarcie się, zaufanie i świętowanie, ponieważ miłość, która nadchodzi, to nie tylko ulotne uczucie, ale potężna energia, która odmieni Twój świat i odnowi Twojego ducha w sposób, którego zawsze pragnąłeś.